Uwaga! Niniejszy materiał jest poradnikiem, a przestrzec innych graczy przed próbą oszustwa lub wyłudzenia. Nagrywany film jest fikcją artystyczną, a problem w nim przedstawiony scam ma zapobiegać i edukować innych użytkowników. Jeżeli uważasz, że materiał obraża ciebie, twoje uczucia lub jest sprzeczny z twoim światopoglądem, zalecane jest jego wyłączenie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania. Jeszcze przed startem chciałbym wam wszystkim ogłosić tutaj takiego wielkiego jakby giveawaya z mojej strony, że za każdego po prostu followa, jak mnie zafollowujecie na Instagramie, e, otrzymacie ode mnie dodanie do znajomych bądź pięćdziesiąt bądź sto słońca. E, to oczywiście gwarantowane macie dodanie, ale słońce różnie. Albo dostaniecie obydwie rzeczy, albo po prostu chociaż dodanie, albo bądź słońce. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Wpadajcie oczywiście do mnie na ratowanie świata. Generalnie jak teraz to oglądacie, to pewnie jestem teraz nad morzem, jestem na wakacjach, ale na pewno wszystkie osoby są dodane, więc piszcie mi swoje niki, followujcie tutaj mojego Instagrama, będę dawał w każdym możliwym po prostu momencie. Dziękuję bardzo oczywiście wszystkim za tysiąc sześćset prawie followów, a ja już myślę, że bez dłuższego przedłużenia zapraszam wszystkich do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku, tak jak już widzicie po tytule, będziemy sprawdz- sprawdzać sobie, czy scamerzy potrafią mnie oskamować. Będę się tradował jak najlepiej umiem, w sensie, że starał, nie starał się nie zostać oskamowanym. E, oczywiście nie będę wiedział, czy to jest skamer, czy nie, no bo e, tak to bym musiał ustawić odcinek, żeby mieć pewność, że to on jest skamerem. Jednakże będziemy wchodzić sobie do dwóch, trzech osób e, i sprawdzać, czy po prostu mnie e, potrafią oskamować, bądź po prostu zrobić legit trade'a. E, tak to wygląda. Od razu chciałbym zrobić giveawayka na trzy grabarze sto sześć. Musicie bić osiemset łapeczek w dwadzieścia cztery godziny, żeby odblokować tego giveawayka. I jak sami widzieliście, nie ma give-, y, losowania po prostu z poprzedniego odcinka, ponieważ nagrywam te odcinki w ten sam dzień. E, no i po prostu wjechałem nad morze, tak jak już mówiłem w poprzednim odcinku. Do soboty mnie po prostu nie ma, e, więc wszystkie wyniki na pewno zostaną zrobione bądź na karcie społeczność. E, myślę, że dobry właśnie pomysłem będzie karta społeczność, więc wpadajcie albo po prostu na Instagramie, bo tam także możecie zgarnąć dużo słońca oraz po prostu dodanie do znajomych. Więc wszystkich zapraszam serdecznie na Instagrama, e, a ja już myślę, że bez dłuższego przedłużania zapraszam wszystkich do oglądania. E, dobra, jesteśmy przy pierwszej osobie, nie wiem, co on tutaj robi <laughs> generalnie. E, dobra, odmutujemy sobie go.
Chodź, chodź.
E, nie będę oczywiście mówił, bo to nie ma sensu. Napiszemy daj budowanie, żeby od razu nie było.
Gdzie chcesz? Tu czy tam?
E, niech będzie tutaj. E, a, już widzę tego scamrooma.
Tutaj sprawdzarką nocy.
Ach. Ska, pr, sk, sk.
Wtedy tędy przeła- przełazimy. I daj budowanie.
Aha, dobra, ma tam pułapkę. E, niech da budowanie, dobra.
No i pokaż, co masz na tradę.
E, co mam na trade? Patrzcie, on będzie to rozwalał, będzie trzymał pewnie... E, wiecie.
Czekaj, tutaj się zamknę.
Wiecie, co będzie trzymał? Kill off w ręku, żeby po prostu rozwalić, gdyby co.
No pokazuj. Patrz. Wyciągnę dla ciebie, patrz.
E, trzymaj broń.
Ej, patrz. Wyciągnę budowania. I pokazuj.
Dobra, niech trzyma broń, dobra. E, trzyma budowanie, bo słyszę. E, załóżmy, pokażemy tego smoczego.
Budu- jak patrz. Kliknij budowania, później e, spróbuj kliknąć options.
O. Dobra.
Czekaj, nie widzę.
Dobra, niech sobie zobaczy.
Ej, nie, czekaj.
sto sześć rtęciowy.
Ja nic nie widziałem, wytyfy.
Dobra, niech zobaczy sto sześć rtęciowy.
sto sześć rytęciowy.
Patrzcie, on nie trzyma tego.
E, a masz jakieś legasy lub coś?
E, nie mam.
Rytęciowy, no faktycznie.
Dobra, widział chyba. Mam nadzieję. E, takiego rtęciowego mogę się wytradować.
Nie mam. A modowane?
Nie mam.
Ej, czekaj chwilę.
Dobra.
Poczekaj chwilę, nie, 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 a, okej.
Dobra. E, idziemy do trade rooma. E, innego. Chodź do trade rooma.
No, wejdź tam.
O, bo dobra, on chce w tym się tradować, bo wiecie, no moc można sprawdzić.
Chodź do trade roomu. Tutaj jest tra- trade room.
Pokaż, co ty masz. Niech pokaże, co on ma. Pewnie mi zabierze budowanie.
Tylko muszę tutaj jeszcze postawić. O, takie coś.
Aha. On mi pewnie zabierze budowanie teraz.
Pokaż, co ty masz.
Patrzcie, poczekajcie, sprawdzimy to zaraz, czy mi zabierze. Tak, widzicie, wycofał mi yy, tutaj u góry. Tu, w tym miejscu.
E, na przykład mogę dać na ten R K M S O P osiem dwa.
Mhm. Ok, e, to ja ci dam e, sześćdziesiąt wydajnych.
Co, coś jeszcze? To ja ci dam
sześćdziesiąt wydajnych, dobra, damy mu sześćdziesiąt wydajnych, zobaczymy, czy mnie oskamuje.
sześć wydajnych. A masz lśniące, bo lśniące by się mi przydało bardziej.
Poczekajcie. E, dobra. sześćdziesiąt tysięcy.
Co to jest? Bo nie widzę.
sześćdziesiąt lśniących.
Ja nie widzę.
sześćdziesiąt lśniących.
Weź to podnieś, weź to podnieś i rzuć jeszcze raz, bo nie widzę.
Dobra. Bo wiecie co? Tutaj przenika przez ścianę czasami, patrzcie. Czasami to przenika przez ścianę, więc e, na to też trzeba zwrócić uwagę. Widzicie? I mnie kiknął, więc po prostu e, wiedziałem, że to e, będzie kick, no bo stałem gdzieś dalej. E, sami widzicie, no... E, powiem tak, on nawet nie przemyślał tego scam rooma, bo e, <laughs> on nie zabiera, wiecie, ja na jego miejscu bym tak, albo trzymał kilof, albo coś i przychodził i zabierał, bo tak to co, co on robi, to nie ma sensu, bo ktoś szybciej zabierze. E, ale dobra, no jesteśmy sześćdziesiąt chyba lśniących stratni, e, tak to wygląda. E, no ja tutaj nie pozdrawiam e, oczywiście tej osoby, która mnie po prostu skamowała i myślę, że przejdziemy do drugiej osoby. Więc widzimy się po prostu przy drugiej. E, dobra, jesteśmy przy drugiej osobie. E, on już tutaj mówi, żebym pokazał, co mam na trade'a. E, pójdziemy do trade rooma, chodź do trade rooma. E, dobra, to jest chyba jego trade room, nie wiem, czy to jest jego trade room, czy co. E, chyba tak, chyba, lecz nie wiem. E, dobra, on tutaj niszczy ścianki, czyli po prostu będzie skamował mnie na ściankę z tyłu. E, daj budowanie, napiszę od razu, żeby nie było. E, myślę, że go słychać, jak jeżeli nie, to po prostu go podgłoszę. Trochę. Chyba go słychać, dobra. E, mów coś. O, dobra.
Pokaż tego pomocnika
Co mam pokazać? A, tego. Ścieżkownika.
do ręki.
Dobra.
Napisz ile mocy, jak osiem dwa sto sześć to kupię.
sto trzydzieści. sto trzydzieści. Dobra, sto trzydzieści.
sto trzydzieści na pięć mocy, tak?
No, pokazałem mu, dobra. Dobra, dobra.
Nie widziałem.
<laughs> Nie widział, teraz myślę, że nie widział. Dobra. Eee, ma sto trzydzieści, gościu. Eee, chodź szybko, trade.
Wiesz, no ja mam same sto trzydzieści, nie? I sześćdziesiąt sześć mocy, także wiesz.
Dobra. Dobra. Wyrzucamy to.
Pokaż go. Chłopie, nie oskamuję cię.
Patrzcie, patrzcie, oskamuję.
Mogę ci nawet jakąś broń dać, żebyś, kurde, nie wiem.
Ok, daj. Dobra, poczekajcie, zobaczymy, czy mi da jakąś brońkę. Dobra.
Weź se to na razie.
Dobra, chyba widział.
Pokaz zużycie i tak dalej.
Eee, dobra.
Dropnij go.
Dobra, patrzcie, oskamuje mnie teraz. I teraz mnie oskamował. Eee, i klik, kliknie, patrzcie.
No, czekaj. To jest sto trzydzieści, żywy ogień.
Eee, tak. Nawet.
Napisz sobie za to chciał.
Eee, oddaj mi to.
Może być ten niszczyciel i coś jeszcze?
Nie.
Ej.
Oddaj mi to. Dobra, niech mi odda to po prostu, bo nie chcę, żeby... Chciałbym normalnego trade'a. O, niech mi to odda.
Dobra, czekaj, oddaj mi tego niszczyciela.
Dobra.
Nie.
Najpierw ty. Dobra, niech mi odda. E, I wtedy mu oddamy oczywiście niszczyciela, no bo tak to mógłbym scamować.
Nie, bo niszczyciela.
Oddajesz albo lecisz na nagraniu.
Oddaję, ale ty mi oddaj niszczyciela.
Albo lecisz na nagraniu, dobra. Jego daję po prostu, bo jakby co, wiecie, no napisałem na nagraniu, żeby myślał, że tutaj, dobra, para, patrzcie, że dajemy niszczyciela i mi kikuje.
No właśnie, jak nagrywasz, to mi oddaj niszczyciela. No.
Patrzcie, na sto procent.
Dziękuję bardzo.
A, dobra, no to nie, nie, jednak nie kiknął, dobra. Bo ja ogólnie go kojarzę e, jako mojego starego widza.
No, co byś chciał za tego niszczyciela, napisz.
E, dobra. E, co byś dał?
No.
Co byś dał? Dobra, chyba to będzie legit trade, zobaczymy jeszcze.
Um, słońce, obsydian, rok, wszystko mam.
E, Okej, słońce. dwieście. Dobra, dwieście napiszemy, zobaczymy co tam. <laughs> Co powie.
Pojebało cię. dwieście słońca. To nie jest tyle warte.
<laughs> Ojejciu.
Chłopie, to jest normalny R P G, który ma bardzo dużo osób.
Dobra, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. <laughs> Niech da pięćdziesiąt.
Maksymalnie ci za niego mogę dać, tworzy się za trzy, to mogę ci dać maksymalnie za piętnaście, także wiesz.
dwadzieścia. I git. Dobra, niech da dwadzieścia.
piętnaście.
Ok.
piętnaście i git.
Dobra, niech da piętnaście, niech da piętnaście, zobaczymy.
Czekaj, dobra. Pokaż, czy to ten, chłopie.
Niech da dwadzieścia.
Mogłem cię już dawno scamować na tą sto trzydzieści.
Daj dwadzieścia. <laughs> Niech da dwadzieścia, dobra. Niech daj dwadzieścia.
dwadzieścia? Nie, nie będzie mi się opylało. piętnaście i git.
Daj i ci daję. piętnaście daj i ci daję, dobra, niech mi da piętnaście pierwszy, zobaczymy, czy mi da.
Chłopie, ja ci już mogłem oscamować. Jak to niby nagrywasz.
Dobra.
O, dziękuję bardzo.
<laughs> Dobra, on nie oskamuje raczej.
Już dropam piętnaście słońca.
Myślę. No, na piętnaście słońca to by nikt nie skamował.
Siup, siup.
E, mądry, raczej.
Trzymaj.
E, więc dobra, no to... E, coś...
No dobra.
No może, nie, dobra, nie mamy co już się szczerze wytradować, nie będzie się z nim tutaj tradował. Myślę, że do trade room pójdzie na taki legit chłop.
Pokaż jeszcze, jaki masz
E, a nie, dobra, jeszcze chcę, jeszcze chcę trade'a. E, ale nie, powiem wam tak, chyba on mi już raczej nie skamuje, więc po prostu przejdziemy dalej i powiem mu, że to ja. E, dobra, pozdrów YouTube'a, mordo.
A, kurde, siema.
Halo.
<laughs>
No, siemano.
O chłopie.
Dobra, to pozdrów kogoś tak na szybciutko.
<laughs> Nie mogę.
Dobra.
Chłopie, no dobra, to nie wiem, no. Pozdrawiam Lotara dwadzieścia trzy kropka P L i Pawszcza.
No. E, również chłopaków tutaj pozdrawiam. Dobra, i dziękuję ci bardzo, e, że nie oskamowałeś, no i pozdrawiam. E, poczekajcie, dam mu może... O, przydam się.
Chłopie, nie dobra, ja tak myślałem. Ostatnio jak oglądałem twój odcinek, nie?
Masz, o. <laughs> No. Dobra, to...
To sobie myślałem, nie no, jak ja bym Firebuga spotkał, to bym się nie podjarał, nie?
A podjarałeś się.
No to jeszcze pozdrawiam YouTube'a i zostawiajcie suby.
Dobra, no to pozdrawiam cię również, no i możecie zostawić suba, o, bardzo dobrze.
Ogólnie...
No, dobra, to ja lecę, stary. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Dobra, dzięki.
Siemaneczko, siemano. Dobra. Kiknij mnie, kiknij mnie, kiknij mnie, kiknij mnie.
Ogólnie czekaj, ej, ej, czekaj.
No, no, no.
Jeszcze bardziej bym polecał twój ten, twojego Discorda, bo na Heroeskach skamują mega.
Dobra, niech ktoś powie jeszcze.
Aha, no dobra, to spoko, pozdrawiam. To kiknij mnie, kiknij mnie.
Dobra.
Dobra, dlatego chcę, żeby mi kiknął?
No, pozdrawiam YouTube'a, siema.
Bo wtedy będzie go słychać jeszcze, bo będzie go słychać, jak mi kiknie, więc kiknij, kiknij. Dobra, czekajcie, bo będzie go słychać. Dlatego chciałem, bo zawsze jak ktoś mi kikuje, to go słychać, ale on nie ma na P S-ie, bo on pewnie ma pod przycisk, po prostu go nie słychać. E, no nie oskamował mnie, więc naprawdę fajnie. E, jeden skamer, no to po prostu tam widzieliście, no pierwszy, no to po prostu słabo. E, tutaj mógł mnie oskamować, jednakże nie oskamował, więc druga osoba jest po prostu legit. E, tak to się prezentuje. E, myślę, że wam odcinek się po prostu e, spodobał. E, Miałem sprawdzać chyba, miałem dwie, trzy osoby sprawdzić, e, jednakże też wiecie sami, że nie chcę, żeby trwał odcinek piętnaście dwadzieścia minut, bo wy tego nie lubicie, e, bo, bo wiem, bo po prostu wstawiałem już takie odcinki i kiedyś nie oglądaliście nawet do połowy, więc tak to wygląda, sobie sprawdziłem po teraz po statystykach i jest inaczej. I chciałbym, żeby prosić wszystkich, żeby zostawili subskrypcję, bo pięćdziesiąt procent osób po prostu nie subskrybuje mojego kanału, więc będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie. Tak to wygląda, piszcie swoje propozycje odcinków w komentarzu, a ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie do końca i do następnego, siemanko.